Witam Was, kochani, ponownie na macie. Dzisiaj z jogą na poprawę trawienia. Także jeśli jesteście gotowi, zapraszam serdecznie na matę. Zacznijmy w pozycji dziecka. Rozstaw szeroko swoje kolana na szerokość swojej maty. Wyciągnij ręce przed siebie. Połóż klatkę piersiową na macie i chwilę tutaj odpocznij. Nie mam tutaj na myśli, żeby wejść od razu na matę po zjedzeniu czegoś, czy po objedzeniu się, czy po zjedzeniu bardzo dużego posiłku. Daj sobie zawsze trochę przerwy między jedzeniem a jakimkolwiek ćwiczeniem fizycznym. Daj sobie chwilę, żeby odpocząć, a potem zacznij się ruszać. Dzisiaj chcę Wam przedstawić kilka pozycji, w jaki sposób relaksa- relaksacyjny, ale mimo wszystko w ruchu można poprawić sobie trawienie. Pamiętaj, żeby też nie czuć się winnym za to, jeżeli przesadziłeś z ilością porcji w jedzeniu. Jeżeli coś Ci smakowało i odpowiedź twoja brzmi tak, to nie musisz z tego powodu mieć wyrzutów sumienia. Jedzenie nie jest Twoim wrogiem, więc nie traktuj go jak swojego nieprzyjaciela. Jedzenie jest podstawową podstawą prawidłowego funkcjonowania organizmu, jest paliwem, jest energią do działania. Powoli teraz wstań z pozycji dziecka, usiądź na swojej macie, ugnij kolana i bardzo powoli połóż się na plecach. Wyprostuj lewą nogę, połóż ją na macie, przyciągnij do siebie prawe kolano. Zostań tutaj chwilę w tej pozycji, skupiając się na tym, żeby zrelaksować swoje ramiona, żeby przycisnąć nieco tą nogę do klatki piersiowej i po chwili zamień. Prawa noga na matę, lewe kolano do siebie. Weź głęboki oddech i ponownie zamień nogi. Wyprostuj lewą, ugnij prawe kolano i ponownie zamień.
Także delikatnie przyciskamy nogę do brzucha. Zróbmy to nieco szybciej. Prawe kolano do klatki piersiowej i lewe kolano. I wdech, prawe kolano do siebie i wydech, lewe do siebie. I jeszcze raz. Głębokie, spokojne oddechy. Niech wszystko ładnie się trawi i układa. Przyciągnij do siebie teraz prawe kolano, lewa noga znowu odpoczywa na macie i przyciągnij do kolana głowę. Tak wysoko, jak tylko potrafisz. Jeden wdech i wydech. Głowa z powrotem wędruje na matę, a my zrobimy skręt kręgosłupa. Zabierz prawe kolano na lewą stronę, spójrz w prawo. Zostań znowu chwilę w tej pozycji, skręcając się od pasa. Ramiona i łopatki odpoczywają. Wydłuż oddech, daj sobie chwilę tutaj na odpoczynek. I jeszcze raz przyciągnij do siebie lewe kolano, następnie prawe. I wdech, lewe i wydech, prawe. I jeszcze raz. Ponownie przyciągnij do siebie lewe kolano, prawa noga odpoczywa na macie i podnieś głowę do kolana. Wytrzymaj tu kilka oddechów. Wciągnij brzuch, a następnie rozluźnij, kładąc głowę na macie. Tym razem skręć się w prawą stronę, wzrok na lewo. Postaraj się, aby obie łopatki były cały czas na, na podłodze. Oddychaj głęboko. Traktuj tutaj swój organizm, swoje ciało cały czas z szacunkiem i z miłością.
Przyciągnij teraz oba kolana do siebie. Możesz nieco otworzyć kolana szerzej, a stopy zostawić razem. Przyciągnij albo do klatki piersiowej, albo w okolice swoich pach i zacznij delikatnie masować swoje lędźwie z boku na bok. Delikatnie, z oddechem. Jeżeli chcesz, możesz zatoczyć kółka, pięć kółek w prawo, pięć kółek w lewo, delikatnie masując swoje podbrzusze, swój brzuch. Ramiona zrelaksowane, szczęka jest zrelaksowana. Jeszcze jeden wdech i wydech. Powoli teraz przenieś się do pozycji siedzącej. Usiądź ze skrzyżowanymi nogami i oprzyj swoje dłonie o kolana. Zacznijmy robić również kilka kółek w jedną stronę i w drugą. Przeciągnij klatkę piersiową do jednego kolana, do środka i do drugiego kolana, w międzyczasie prostując ręce. I w drugą stronę, i wdech, i wydech. Możesz tutaj wciągnąć brzuch i rozluźniać. Wciągnąć i rozluźnić. Na kolejnym wdechu zabierz ręce wysoko ponad głowę, a na wydechu połóż jedną rękę na przeciwnym kolanie, drugą rękę za siebie i skręć się do boku. Wciągnij brzuch, wyprostuj plecy, unieś klatkę piersiową. Ramiona opuść do dołu, zamknij oczy, jeśli chcesz. I skręć się jeszcze bardziej, jeśli możesz. Kolejny wdech, zabierz ponownie ręce do góry. I wydech, skręć się w drugą stronę. Wydłuż plecy, unieś brodę lekko. Głęboki wdech i pełny wydech.
Z tej pozycji teraz bardzo powoli przenieś się do pozycji czworonożnej, do pozycji stołu, gdzie ramiona są w linii z nadgarstkami, a biodra z kolanami. Oprzyj swobodnie stopy o podłogę, pozycja kota i krowy. Wdech, wygnij lędźwie, spójrz w górę, wydech, zaokrąglij plecy, broda do klatki piersiowej. Jeszcze dwa razy. I wdech mocno w górę. I wydech do dołu, wciągnij brzuch. I wdech. I wydech. Wróć teraz do pozycji neutralnej. Przeciągnij swoje dłonie na początek swojej maty. Do pozycji szczeniaka obniż klatkę piersiową i połóż brodę lub czoło na macie. Wypnij pośladki do góry, postaraj się, aby biodra były w linii z kolanami. Wytrzymaj chwilę z głębokim oddechem. Stopy swobodnie oparte o matę. I wdech. I wydech. Jeszcze jeden wdech. I wydech. Powoli wróć teraz do pozycji stołu i na kolejnym wdechu zabierz prawą rękę do góry. Wydech, przeciągnij prawą rękę pod lewą pachą, kładąc ramię i bok głowy na macie. Wyprostuj lewą rękę przed siebie. Tak jak w pozycji szczeniaka, tym razem ze skrętem kręgosłupa. Trzymaj proste plecy, brzuch wciągnięty. Jeszcze chwilę. Ugnij ponownie lewy łokieć i powoli przenieś się do pozycji stołu. Kolejny wdech, zabierz lewą rękę do góry, a na wydechu przeciągnij ją pod prawą. Wyprostuj prawą rękę tym razem. Lewa ręka również jest prosta na macie, z dłonią skierowaną do góry. Głębokie oddechy, proste plecy, wciągnięty brzuch.
I bardzo powoli przenieś się do pozycji stołu. Podkręć palce u stóp, unieś biodra do góry, trzymaj kolana ugięte do pozycji psa z głową w dół. Jeśli chcesz, możesz nogi wyprostować, weź tutaj jeden głęboki oddech. A na kolejnym wdechu przenieś się do pozycji siedzącej. Wyprostuj tym razem nogi. Wdech. Unieś klatkę piersiową, a wydech złap za stopy lub duże palce u stóp i skłon do nóg. Możesz również tutaj trzymać kolana ugięte bądź wyprostować nogi i postaraj się oprzeć właśnie swój brzuch o nogi. Swobodnie ramiona, swobodnie plecy, możesz lekko je zaokrąglić. Oddychaj głęboko. Na kolejnym wdechu unieś nieco klatkę piersiową i złap prawą stopę lewą ręką. Unieś prawą nogę do góry, a prawą rękę zabierz za siebie, skręć się w jedną stronę. Prawą, prawe kolano również możesz trzymać lekko ugięte bądź nogę wyprostowaną. Ściągnij palce u obu stóp i wytrzymaj chwilę w tej pozycji. Ściągnij łopatki do siebie, ramiona w dół, skręt kręgosłupa. Następnie powoli ugnij prawe kolano i przenieś prawą stopę za lewą nogę. Przytul kolano do siebie, bądź połóż łokieć na kolanie, bądź oprzyj lewą dłoń o prawą stopę i skręć się jeszcze bardziej. Druga ręka jest za tobą, za plecami. Wydłuż plecy, ramiona do dołu. Głęboko oddychaj. Zamiana strony. Zróbmy jeszcze raz głęboki wdech i wydech, skłon do nóg. Niczego nie wymuszaj. Postaraj się zrelaksować jeszcze bardziej. Kolejny wdech, unieś lekko klatkę piersiową do góry, a przy wydechu zabierz lewą nogę do góry, lewą rękę za siebie, skręt na lewo. Ściągnij palce u stóp. Kolano może być lekko ugięte bądź noga wyprostowana. Łopatki do siebie.
Jeszcze jeden wdech i wydech. Ugnij powoli lewe kolano, przenieś lewą stopę za prawą nogę. Chwyć za kolano, bądź ułóż łokieć na kolanie, bądź złap się za lewą stopę prawą ręką i skręć się jeszcze bardziej. Oddychaj. Daj sobie czas na spokojne trawienie. Zrobimy jeszcze jedną pozycję w skręcie. Tym razem ugnij prawe kolano, przenieś prawą stopę za lewą nogą i ugnij tym razem również lewe kolano. Skręć się w prawą stronę, przytulając do siebie prawą nogę. Lewa ręka za sobą. Podobna pozycja do poprzedniej, jednak tym razem drugie kolano również jest ugięte, pośladki oba na podłodze. I powoli skręć się teraz w drugą stronę, przenosząc lewą nogę za prawą, uginając prawe kolano, skręt w lewo. Wydłuż plecy, wciągnij brzuch i mocno i głęboko oddychaj. Powoli zrelaksuj teraz pozycję. Ustaw teraz spody stóp razem, uginając kolana do boków i połóż się na plecach. Zamknij oczy, połóż obie ręce na brzuchu. Weź tutaj kilka głębokich oddechów, relaksując całe plecy. Pozwól biodrom się bardziej otworzyć. Poczuj, jak w Twoim brzuchu wszystko ładnie się trawi i układa. Możesz zostać w tej pozycji tak długo, jak tylko chcesz, jak tylko potrzebujesz.
A jeśli chcesz już wstać, przeciągnij się najpierw, zabierając rękę za głowę i skręć się najpierw na bok i bardzo powoli przenieś do pozycji siedzącej. Weźmy tutaj trzy głębokie oddechy. Na wdechu zabierz ręce do góry, złącz dłonie razem, wydech, złącz je przed klatką piersiową i wdech w górę, wydech w dół i jeszcze raz. I wdech, i wydech. Jeśli masz ochotę, pozostań nieco dłużej w tej pozycji. Niech się jeszcze wszystko przetrawi, poukłada, a ja dziękuję za wspólną praktykę i do zobaczenia już wkrótce. Pozdrawiam serdecznie. Namaste.